Co? Zaczynamy.
Jedziemy.
Witam wszystkich. Znajdujemy się na łowisku Yellow Carp Rutwica, gdzie odbywa się eliminacja zachodniopomorska. Jestem na stanowisku numer 6, na stanowisku, na którym łowi Karol Dziedzic i Marcin Waliński.
Waliński.
Chłopacy przed ostatnią nocą są na drugim miejscu. Karol, powiedz mi, jesteście w stanie utrzymać to miejsce?
Ja myślę, że my tu, wiesz, nie mamy limitów, bo nigdy się nie ograniczamy. Było ciężko się przebić, szukaliśmy miejsca. Miejsce znalezione, jak tutaj obserwujesz, poszliśmy, wiesz, all in. 4 wędki, jedno płaskie miejsce. No i daje ryby. Daje ryby, co 4 godzinki coś się dzieje. Przed chwilą wyjęliśmy kolejną rybę, niestety nie do wagi, bo jest już mniejsza niż te, które mamy wpisane. Ale konsekwentnie będziemy tu jeszcze próbować podwyższyć wynik, nie?
Nie udaje nam się przebić przez te ryby większe, przez te małe ryby nie udaje nam się przebić. Brakuje tych większych, jest tylko jedna taka w miarę konkretna ryba, 13 kg. Myślisz, że jest szansa, że tej ostatniej nocy coś większego się ruszy?
Ja myślę, że wiesz, każdy już troszeczkę rozpoznał swoje łowisko, zna swoje możliwości. Jesteśmy przed trzecią nocką, więc każdy wyciągnął wnioski i będzie tylko lepiej, nie?
No tak, mam taką nadzieję. Słuchaj, została nam ostatnia nocka. Ścisk straszny. Za wami chyba trzy drużyny, które tam do was tracą bardzo mało.
2 kilo, półtora, coś takiego, nie?
No, bardzo małe te różnice, no. I co myślisz? Będą przetasowania, czy raczej nie?
Ja myślę, że coś się jeszcze wydarzy, to na pewno. Mam nadzieję, że u nas. No co, no, ekipa z Pomorza, tutaj pierwsze, drugie miejsce, pomimo że znajdujemy się w Zachodniopomorskim. Na pewno nie odpuścimy.
Cieszy.
Rękawy zakasane, zaczesane, jak to się mówi?
Jeszcze jedno pytanko.
No.
Chcecie strącić z pierwszego miejsca kolegów?
To są naprawdę nasi bardzo bliscy koledzy, ale jeżeli przyjdzie odpowiednia ryba, to wbijamy na pierwsze miejsce.
To to zrobić. Dobra, tego wam życzę. Chociaż chłopakom też życzę, wszystkim życzę ogólnie pierwszego miejsca, chociaż zwycięzca jest tylko jeden, wiadomo.
Tak jest.
Co, widzimy się jutro rano na zakończeniu. Życzę owocnej nocy.
Będziemy działać.
Pozdrawiamy wszystkich i co? Zapraszamy na zawody ICCL 2023. Jeszcze przed nami 13 eliminacji. Macie szansę się zapisać, miejsca są. Do zobaczenia nad wodą.
Słówko ode mnie. W kilku zawodach już wziąłem udział. Te są naprawdę profesjonalnie poprowadzone. Pełen szacun, Mariusz.
Dziękujemy.
Dzięki.
Trzymajcie się, do zobaczenia. Jestem na stanowisku numer 7, na którym znajduje się drużyna Alco Fishing Team. Jest ze mną Justyna Warda, liderka tego teamu i oczywiście łowczyni Big Fisha na tą chwilę. Justyna, jesteście na pierwszym miejscu. Dacie radę dowieść do końca to miejsce?
No ja wierzę dalej, że nasza ekipa da radę. <laughs>
Powiedz mi, przyjechaliście, chcecie, inaczej, nie przyjechaliście, chcecie wygrać, czy wystarczy wam to, że awansujecie do finału?
Każdy marzy o tym, żeby wygrać. Nie oszukujmy się.
Każdy może tym wygrać.
To, że dostaniemy się, będzie fajnie, ale jak wygramy, będzie jeszcze lepiej.
Jeszcze lepiej. Powiedzcie, ten awans do finału to już jest spełnienie marzeń, czy to dopiero pierwszy krok do spełnienia marzeń?
Myślę, że taka połówka do spełnienia marzeń.
Połówka do spełnienia marzeń, czyli zwycięstwo w finale dopiero będzie kompletne.
Dokładnie.
Jak myślicie, w nocy dużo się zmieni w tabeli? Wy macie dużą przewagę, myślę, że możecie spać spokojnie, ale tam niżej już jest ścisk duży.
Dalej mamy obawę, że jednak coś tam pójdzie komuś lepiej, ale jesteśmy spokojni.
Chłopaki teraz pracują, widzę, tutaj zarzucają, przerzucają zestawy. Powiedz, kiedy wam zeszło tak naprawdę ciśnienie, bo cały czas mieliście ogon duży po tej rybie, którą wziąłeś 13 kg, odskoczyliście dosyć mocno. Czy już wtedy zeszło ciśnienie, czy jeszcze nie?
No wtedy troszeczkę zeszło. Zeszło.
Już się uspokoiło trochę.
Dokładnie.
No dobra,
Jak mogę dodać spoza kadru, to mi nie zeszło.
<laughs> ciebie nikt o zdanie nie pytał. <laughs> Justyna, życzę wam, żebyście te pierwsze miejsce utrzymali. Tak jak mówiłem, wszystkim życzę ogólnie, że chciałbym, żeby każdy wygrał, ale wygrywa tylko jedna drużyna. Na tą chwilę wy prowadzicie. Zobaczymy się jutro na zakończeniu. Także co, wszystkiego dobrego. Zapraszamy wszystkich do udziału w eliminacjach chyba, co? Bo warto wziąć udział.
Ja myślę, że nasz piesek da nam szczęście.
Świetnie. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia jutro, cześć.
<laughs> Dzięki bardzo.
Dzięki. Na stanowisku numer 2, na którym łowi drużyna Biedronka Team. Jest ze mną lider drużyny Tomek. Tomku, powiedz mi, trzecie miejsce. Z tyłu za wami trzy drużyny, które tak naprawdę dzieli was niewielka różnica. Jak myślisz, dacie radę obronić to trzecie miejsce?
No pewnie, że tak. W innym założeniu tutaj byśmy nie siedzieli, nie? Nie ma co się tam, wiesz, zastanawiać. Robić swoją robotę tak jak robiliśmy, ryba wchodzi w nocy. I co tu więcej potrzeba?
Zmieniacie coś na noc, zostajecie przy swojej taktyce?
No, nic, nic. Tak, od początku łapaliśmy, tak będę łapał.
Czyli całe 3 dni po prostu bez zmiany.
3 dni to samo. Te same zestawy idą, te same sypanie i te same końcowe. Nie ma nic, nie ma co kombinować, bo widziałeś, kiedy tutaj ryba wchodzi. Nie? Ten brzeg łapie tylko wieczorem.
No tak.
Gdzie nie ścisza, łapie drugi brzeg. No tego, można teraz spokojnie.
Łowimy małe ryby tak naprawdę.
Łowimy małe ryby, no ale dużych ryb nie ma co się oszukiwać, wiesz. Rywalizacja może być na każdej wielkości ryb, nie?
Nie, no jasne, ale myślisz, że są te większe ryby, jest szansa przez nie do nich przebić przez te małe?
Wszystko pytanie, ile ich jest, nie? Czy jest, wiesz, jaka jest populacja.
No to prawda, na to nie potrafię odpowiedzieć.
No tego wiesz, no, ciężko stwierdzić, nie? Czy wejdzie. No, była jedna trzynastka na drugiej stronie, nie? Może w nocy znowu będzie, jak wiesz, jakaś pojedyncza ryba gdzieś komuś wiedzie. Nie ma problemu.
Pytałem twojego poprzednika, który jest na drugim miejscu, którego byłem przed chwileczką. Spytałem się go, czy chcą zaatakować pierwsze miejsce, czy wystarczy im awans. Jak wy to widzicie?
Czy oni chcą atakować?
Nie, czy wy byście chcieli zaatakować jeszcze wyżej, czy sam awans nadal?
Nie, to nie ma różnicy. Kwalifikacja się liczy, tak? Po to tu przyjechaliśmy, żeby być kwalifikacja.
No, do finału.
Czy to będzie z pierwszego czy z trzeciego miejsca, to już nie ma znaczenia.
Zgadza się.
Czym się przejmować?
Powiedz mi, trzecie miejsce najtrudniejsze do obrony. Jedna ryba byle jaka i
Wiesz, zawsze mówią, że lepiej atak tego ścigać niż bronić, nie?
lepiej gonić niż bronić, nie?
W tym peletonie lepiej ten peleton zawsze, wiesz, lidera doścignie, nie?
No ale ja tam wiesz, jestem dobrej nadziei, nie?
No jesteśmy na najtrudniejszym miejscu, wiecie, ryba, jedna ryba w trzech drużynach idzie.
No jesteśmy najtrudniejsze, no tak, tym bardziej, że nie mamy jakiejś przewagi, nie? Tu wiesz, jedna ryba z piątego mogą skoczyć na trzecie miejsce, nie?
Dokładnie, bardzo mała różnica.
Także wiesz, siódemka, rybka 7-8 kilo, wiesz.
Siódemka ryba, 7 kg, 8 kg.
No ale ja tam wiesz, jestem nadzieja, że my dzisiaj wymienimy dwie rybki minimum, nie?
Dobra, Tomek, na dzisiaj Ci dziękuję. Mam nadzieję, że zobaczymy się jutro w dobrych humorach.
Ja również dziękuję, widzimy się na zakończeniu, tak?
Widzimy się na zakończeniu. Co, zapraszamy wszystkich na kolejne eliminacje, gdzie miejsca jeszcze mamy.
Tak, wszystkich chętnych, niezdecydowanych, którzy mają ochotę spróbować swoich sił, nie bać się, startować, zapisywać się, nie boli.
I do zobaczenia na wielkim finale na Jeziorze Bytyńskim.
Tak jest, widzimy się na Jeziorze Bytyńskim.
No ty jeszcze nie wiesz.
No, mam taką nadzieję.
Tomek, dzięki.
Ja również dziękuję.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia jutro rano.
Powodzonka.